Co to jest kurwa teren działań gildii?
Jeden to
Za to...
Teren działań gildii.
każdy może przechodzić, jakby wiesz. Prze przekopa, przekopa będzie, to wiadomo.
Za tym się budować nie możesz, bo tam będzie usuwane. Jakby te pięćset...
No ale to jak, jak to położyć?
Nie zakładasz tego, to jest po prostu informacja, że przekroczyłeś pięćset kratek od spawnu z regulaminowy.
Aha. Aha, dobra, to...
O kurwa.
Ale każdy te, tego nie, nie, nie rozumie za pierwszym razem.
Okej. Dobra, odpalam.
Dobra. E, mam fortunkę dwójkę na kilofie, jak coś.
O, to zajebiście, to na diaksy będzie dobre. Siema. Siema, mam challenge, musisz wymienić pięć państw na literę M w ciągu trzydziestu sekund.
Generalnie mamy full z węgla.
O kurwa. Mołdawia,
Kenon, widziałeś te kozackie podanie?
Macedonia, Maroko,
Tak, widziałem, no.
<laughs> Dojebane, nie?
Milion F P S-ów.
<laughs> Gościu kurwa se zrobił podanie w Paincie.
Monako i...
Nie no, ja bym, ja bym go chciał ujrzeć na serwerze, bywam.
Teraz wyrwę sobie palec, nie pamiętam. Nie wiem. Chuj, przegrałem. No wymieniłem, wymieniłem cztery.
Ej, zwierzak.
Niestety.
Kurwa, się wystraszyłem.
Sorry, musiałem krzyk bojowy sobie zastosować, żeby być gotowym na bicie się z N P C.
Kurwa goni. Chłopie, ja się odwróciłem, myślałem, że dzik mnie znowu goni.
Nagroda pocieszenia dwadzieścia pięć złotych? I'll take it, dziękuję bardzo.
O, zapomniałem, że diables się spaka.
Jeżeli dasz.